Wiesz co, moim zdaniem sny są tak samo ważne jak rzeczywistość. Zresztą jak w nieskończonej ilości równoległych rzeczywistości można odróżnić, yy, co jest ważniejsze, jakby sen czy rzeczywistość. Jak jesteś we śnie, to ważniejszy jest sen, jak jesteś w rzeczywistości, to ważniejsza jest rzeczywistość. Dla mnie sen jest tak samo rzeczywisty, jak jestem we śnie, jak ta rzeczywistość teraz tutaj. Poza tym fajnie jest jakby zatracić się I przestać odróżniać i w ogóle myśleć, co jest snem, a co jest rzeczywistością. Staram się tak postrzegać rzeczywistość, że to wszystko jest jednym wielkim snem. I wtedy jakby łatwiej mi uwierzyć w to, co sobie wymyślę, że chciałbym zrealizować jakiś swój cel lub marzenie. Jeżeli mam flow typu, że to wszystko i tak jest snem, więc wszystko jest możliwe, więc cokolwiek sobie nie wymyślę, to i tak mogę to zrealizować. Tak naprawdę nie wiadomo, czy sen nie jest bardziej rzeczywisty niż sama rzeczywistość. Ba, są tacy, którzy tak twierdzą, że to jest bliższe naszemu prawdziwemu ja, jakby jedna warstwa iluzji mniej. Teraz jak wiele warstw iluzji jesteśmy od źródła? Nie wiem, czy istnieje na tym świecie osoba, która to wie. W ogóle skąd się wzięło źródło? Co jest źródłem? Dokąd zmierza energia powstała w źródle? Trudne pytania. Ale warto sobie czasami zadawać, żeby zmienić perspektywę postrzegania świata.
Energia, mówisz w tym momencie jako dusza.
No tak, dusza, energia, duch, jakkolwiek to nazwać. Co jest moim zdaniem ważne w tej całej rozkmince, to świadomość tego, że jesteśmy właśnie jakby duszą mającą doświadczenie bycia człowiekiem i ta dusza, tak naprawdę pewien rodzaj energii, eksploruje tą nieskończoną ilość wszechświatów poprzez w tym momencie doświadczenie bycia człowiekiem. Esencja moja jest pasażerem tego ciała, które ma doświadczenie bycia człowiekiem. To znaczy dusza ma doświadczenie bycia człowiekiem. A gdzie zmierza, po co, po co to doświadczenie? Są takie przebłyski właśnie podczas świadomych snów, kiedy nagle pfu, świadomość się poszerza i przypomina się, że wow, już tutaj byłem, wiem jak tutaj funkcjonuje ten świat, wiem co mogę, a czego nie mogę.
No, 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 no. Wiem, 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 o czym mówisz.
A to wcześniej, powiedzmy, w normalnym śnie jest się w takiej bańce, w której człowiek po prostu, wiesz, no jakoś tam funkcjonuje, ale zupełnie jest nieświadomy tego, co się dzieje poza tą małą bańką.
Mhm.
A nagle właśnie jak się budzi świadomość we śnie, to jest takie, psz, jakby ta bańka pękała, świadomość się rozszerza we wszystkie strony, dokładnie, i nagle się przypomina, że o kurde, byłem tutaj, wiem co mogę, mogę wszystko tak naprawdę, nie?
Tak, i że możesz zrobić wszystko. Mhm. Mhm, mhm. Bo jesteś świadomy, że jesteś w śnie i nic ci się nie stanie.
Dokładnie. Follow your dreams. Życie.